Dzień dobry, nazywam się Andrzej Hypki, a to mój Fiat z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Wcześniej nagrałem o nim krótki materiał, głównie na potrzeby zamieszczenia linka w ogłoszeniu do sprzedaży, a teraz zapraszam na długą wersję opisu, w której podam trochę więcej szczegółów. Zostawię ten materiał na YouTubie, również po sprzedaży tego samochodu, bo może przydać się komuś, kto będzie chciał kupić inny egzemplarz z tego rocznika albo poddać taki samochód renowacji. Zaczniemy opis od przodu. Jest tutaj stosunkowo niewiele elementów, więc postaram się omówić je wszystkie. Maska, reflektory, zarówno światła drogowe, jak i mijania, ich obwódki nie uległy zmianie w całym toku produkcji polskiego Fiata sto dwadzieścia pięć P. Jeżeli chodzi o atrapę, to te trzy elementy występowały od siedemdziesiątego piątego roku do końca produkcji, a jej środkowy element pamięta jeszcze czasy przejściówki i również pozostał w produkcji do dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Chromowane ramki kierunkowskazów i pozycji ustąpiły miejsca czarnym w roku osiemdziesiątym. Pas przedni, bardzo charakterystyczny, z małymi podziałami równomiernie rozmieszczonymi prawie na całej szerokości, ustąpił miejsca nowej wersji w siedemdziesiątym dziewiątym roku i od tego czasu już się nie zmieniał. Zderzak nie zmieniał się od siedemdziesiątego piątego roku do końca produkcji, nie posiada już kółów, tak jak wcześniejszy, posiada natomiast na prawie całej szerokości gumową ochronną listwę. Jednym z bardzo niewielu elementów w tej części samochodu, które są niezgodne z tym jak, stanem, jak, w jakim to auto opuściło fabrykę, jest ten znaczek. On powinien mieć chromowaną obwódkę, jednak znaczek w tej wersji jest już współcześnie praktycznie nie do zdobycia, dlatego zastąpiłem go minimalnie późniejszym, montowanym od września siedemdziesiątego siódmego roku. Zapraszam teraz do obejrzenia boku samochodu. Przyjrzyjmy się teraz, jak wygląda bok pojazdu w szczegółach. Już w roku siedemdziesiątym dziewiątym zrezygnowano z lampki w drzwiach oraz kieszeni bocznej w drzwiach. W roku osiemdziesiątym zniknęły chromowane listwy progowe oraz chromowane kratki na słupku, co zostały zastąpione kratkami w kolorze czarnym. W roku osiemdziesiątym trzecim pojawiły się boczne kierunkowskazy, element identyczny jak w Polonezie. Zwróćmy jeszcze uwagę na dwa istotne elementy. Pierwsze to listwy. Mają chromowaną podstawę i w tej wersji były montowane do osiemdziesiątego szóstego roku. Jest to jeden z elementów, który jest obecnie już bardzo trudno dostępny i bardzo drogi. Warto zwrócić na to uwagę. Od osiemdziesiątego siódmego listwy były montowane praktycznie w tym samym kształcie, jednak ich podstawa była czarna. Warto zwrócić jeszcze uwagę na Ładne, okrągłe lusterko produkcji Galmot Poznań. Jest ono o tyle dobre, że możemy zamontować je przykręcając je do ramki drzwi. Nie wymaga to wykonywania żadnych otworów. Zapraszam, zobaczymy teraz tył samochodu. Teraz zobaczymy, jak w detalach wygląda tył takiego samochodu, czyli tył wczesnego M R-a. Zacznę od góry. Klapa bagażnika, jeżeli chodzi o ogólny kształt, nie zmieniła się w toku całej produkcji. Natomiast mamy tutaj klapę z zamkiem, który nie wystaje, nie ma takiego guziczka jak w klasyku, a już w kolejnym roku, siedemdziesiątym ósmym, ten zamek został całkowicie stąd usunięty, zostało tylko przetłoczenie, a bagażnik można było otworzyć z użyciem dźwigni koło fotela kierowcy. Kolejną istotną zmianą, y, trudną do zauważenia, jest niewielka modyfikacja pasa tylnego, która nastąpiła w roku osiemdziesiątym piątym w związku ze zmieniającymi się przepisami. Umożliwiono y, zamontowanie lampy przeciwmgłowej y, obok lampy biegu wstecznego. Pozostałe elementy, takie jak lampy czy zderzak, były produkowane w kształcie praktycznie niezmienionym od siedemdziesiątego piątego do dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Pewnym zmianom uległa, uległo położenie znaczków, dlatego też warto zawsze do Fiata wyposażyć się w kwadratową tablicę rejestracyjną. Warto jeszcze zwrócić uwagę na opony D sto trzydzieści jeden. Co prawda nie jest to zalecane, żeby jeździć na takich starych oponach, ale uważam, że ten bieżnik bardzo ładnie pasuje charakterem do tego samochodu. Jak widać, opony są praktycznie nieużywane. Kupiłem je jako nowe, widać jeszcze stemple. Teraz przyjrzymy się ważniejszym elementom wnętrza i tym, jak one zmieniały się w toku produkcji. Deska rozdzielcza jest charakterystyczna dla każdego M R-a, była produkowana od siedemdziesiątego piątego do dziewięćdziesiątego pierwszego roku w niezmienionym kształcie. Jednak zmiany w M R-ach zaczęły się bardzo wcześnie, miały charakter ewolucyjny. Niektóre rzeczy zmieniały się prawie co roku. I tak już w siedemdziesiątym szóstym roku zrezygnowano z uchylnych trójkątnych szybek. Zmienił się również przycisk klaksonu. Na początku lat osiemdziesiątych licznik stracił chromowaną ramkę, a później pod koniec produkcji zniknęła tak zwana kreska śmierci, pojawiły się okrągłe zegary. Panel nawiewu przetrwał w tej formie stosunkowo długo, od siedemdziesiątego piątego do osiemdziesiątego piątego roku. A ta niewielka półeczka na panel, na konsoli, na tunelu środkowym była w produkcji jeszcze w tak zwanym klasyku od siedemdziesiątego pierwszego roku i przetrwała do osiemdziesiątego czwartego roku. Piękny dywan o grubym splocie był cechą charakterystyczną klasyka i wczesnych M R-ów. Jeżeli chodzi o klamki, rozety, klamek, korbki drzwi, boczki, wszystko jest tutaj zgodne z rocznikiem, natomiast jest to temat tak bardzo złożony, te elementy zmieniały się na tyle często, że nie będę ich tutaj szczegółowo opisywał.
Na koniec zobaczmy jeszcze, co widać pod maską. Jeżeli chodzi o elementy charakterystyczne dla tego rocznika, są to przekaźniki, które w siedemdziesiątym siódmym roku zostały w całości zgrupowane z prawej strony oraz starego typu obudowa filtra powietrza, która w tym kształcie była montowana do osiemdziesiątego szóstego roku. Reszta to raczej elementy typowe, oczywiście zmieniały się w toku produkcji, ale zazwyczaj sporo wcześniej, tak jak na przykład chłodnica, która kiedyś miała kształt bardziej przypominający tą z Fiata tysiąc trzysta tysiąc pięćset. W najstarszych egzemplarzach była również krótka pompa hamulcowa z jednym obwodem hamulcowym. Zmieniały się również sposoby montowania akumulatora oraz wielkości przekaźników. Na tym kończę mój opis tego egzemplarza. O różnych detalach, zmianach, różnicach w części, różnych zastosowanych podzespołach można by opowiadać godzinami. Jednak uważam, że taki materiał w wersji wideo byłby zupełnie niestrawny. W związku z tym na tym kończę. Dziękuję za uwagę. Polecam obejrzenie zarówno krótkiej, jak i długiej wersji. To wszystko. Do usłyszenia. Cześć.